Siemano, jestem SmoQuuGaming, a to jest zapowiedź serwera, może nie zapowiedź, ale reklama serwera RoCraft. Mm. No to przejdźmy może do właścicieli administracji serwera. Adminem jest Grudzie kropka P L, właściciel PituuTivi, właściciel SmoQu, admin Pixel i moderatorem jest Woni i dziewczyna tutaj się wyróżnia. Mm. No i tu mamy <laughs> dziewięć przykazań RoCraft, nie przezywamy, nie przeklinamy, yy, nie, mhm, nie spamimy, słuchamy się administracji, Woniego też, nie zaczynamy zdania od ej, nie używamy języku trolli, kultura to podstawa, można założyć maks jedną gildię, nie prosimy o moda admina i T P ogólnie o rangi i nie prosimy o przedmioty. Tu macie wszystkie komendy. Mm, tutaj macie, macie też informacje co do kupna V I P a. Ogólnie to serwer o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści cztery jest prawie pełen, jest trzydzieści osób. Mamy tutaj także, y, na spawnie enchant. Ogólnie to administracja jest ogarnięta. Admini, e, znaczy admini, użytkownicy, którzy grają, gracze. No też niektórzy umieją się zachować, niektórzy nie, no ale to wiecie, to jest Minecraft, on tak wpływa. Tutaj mamy też specjalny room. Już nagrałem z tego odcinek. Mm, więc zapraszam was do wbijania. E, macie tutaj I P w opisie. E, jest taki spawn. Taki, e, skromny spawn. Mamy nawet główkę Woniego, który zbudował tego spawna. Mm. Nawet wam mogę pok-, pokazać pluginy. I czekajcie. No może ktoś się przywita. No nawet Pitu, ładnie. Um, no i tak. To jest serwer, y, właśnie jakiego typu serwer? Frakcje plus y, survival. Zawsze o tym zapomi-, zapominam, a to jest przecież najważniejsze. Um, no i to by było na tyle. Jak widzicie, już tam się biją. Zapraszam was na serwer. No, nawet powiększamy sloty, więc ja się z wami żegnam. Cześć!